Bez sensu. Czasem bywa tak, że jedziecie sobie na złom, kulturalnie zawieźć żelastwo, które żeście wykopali, wyłowili, pozyskali, tam nieważne. No i byłem sobie, dostałem już pieniążki do rączki i już wychodziłem i usłyszałem, jak przyjechał klient i pyta się, czy przyjmą mu fotele z samochodu, tyle że w całości. No i oczywiście nie wzięli mu w całości, no bo wiadomo, coś z tym trzeba zrobić. A ja do gościa mówię, zawieź mi pan to na podwórko, to ja coś z tym zrobię. A co można z tym zrobić? Ano można zamienić to na kupę takiego żelastwa gotowego do wywiezienia do huty. Tutaj zacząłem kroić diweltem, ale tu nie było dojścia, wiecie? I tak musiałem to pościągać. A jak już to pościągałem, no to mi wejdzie po prostu do auta, nie? I nie ma sensu już tego kroić. Także tak to wygląda. Tak wygląda pierwszy oskurowany. O, gotowy złom. Plus jeszcze tutaj jest parę złomów, bo chłopaki coś tu sztukowali, nie? Wiadomo. Takie rzeczy. A jak prosty w obróbce jest fotel samochodowy, to zaraz wam pokażę właśnie. Na przykładzie tego jegomościa. Jest to bajecznie proste, wręcz bym powiedział przyjemne. Z tym, że za te, o ja pedrę, za te zabrałem się od tyłka strony, jak to mówią, bo najpierw zdarłem z tego gąbkę i wszystko, a potem i tak musiałem to odkręcić, a jak i tak muszę to odkręcić, te siedziska, to staje się to jeszcze prostsze, bo wtedy nożyk praktycznie jest niepotrzebny. Zaraz wam to wszystko pokażę. No, kapie, padało. Niż genueński nadciąga. Pierwsze co, to wiadomo, trzeba powyciągać zagłówki. Z tym nie powinno być problemu, no chyba że robicie to jedną ręką, to wtedy może być gorzej. O kurde, o, poszło. Dobra, to też są fajne, grube pręciury. No i teraz co? Teraz to wszystko na plecy. Boom. Klucz trzynastka i 4 razy 3, 12. No to jedziemy z tematem. I drugi. Fajnie nawet te nakrętki schodzą, widzicie. Nie są jakieś zachruściałe. No w końcu pod dachem stało. I trzeci.
I z powrotem na brzuszek, bo nie ma dojścia do tych, o, śrub. I pierwszy. I drugi. I trzeci. Ostatnie dwie śrubki. Teraz w przepastnej skarbnicy bitów z Biedronki znajdujemy sobie gwiazdkę. Taką o, i idziemy kręcić. Tu na tyłach są takie o śrubeczki, ale one są na dużym gwincie, bardzo fajne. Także to wszystko jest, o, trzy ruchy śrubokrętem. Nawet mi się nie chce iść po wkrętak akumulatorowy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Fajnie to idzie, nawet narzędziami z Biedry. I tak, ostatnie schodzi. Słuchajcie, tak, to jest plastik. To leci do tworzywa. Razy trzy. Pyk. Jest, jest. Wszystkie śrubki do reklamówki. To już nie będzie potrzebne. I teraz tak. Bum. Jest, jest. Dobrze. I teraz co następuje? Tu mamy zapięcia. Jedno, drugie. Trzeba odpiąć. O, za grube mam paluchy. Tak jest. To ściągamy. Można sobie nożykiem pomóc oczywiście. Podciąć tu, to tu, to tam. O, żeby się nie męczyć, ale proszę, jest, jest. Ściągamy górę. Tak, to nam przeszkadza. Dlatego robimy z tym tak. I to też leci w plastik. Ach, dobra, bo jedną ręką to można, wiecie. No i tutaj sobie teraz ściągamy. Tak, góra zeszła. Jak widzicie, bez cięcia, bez niczego. Tu są takie klipsy. O, jedną ręką. Tararira. Tak, i zsuwamy spód. No, tu trzeba coś uciąć. Tam z tyłu jest taki plastikowy klips, który zachodzi na to. Jak go zdejmiecie, to macie, o, takie, widzicie? I pyk, i gotowy złom. I teraz co z tym? To, słuchajcie, ściągacie z tego, ściągacie z gąbki. I jako że to jest materiał i to jest materiał, no to zawozicie do kontenera na materiał. Tylko nie do PCK, a do tego drugiego, to jest firma prywatna i oni z tego wszystkiego robią czyściwo do fabryk. A gąbka leci do gabarytów, czyli tam. O, uwaga, komar.
Komarzyca w zasadzie. Czyli tam, gdzie lądują wszystkie meble wyposażone w takie oto gąbki. A oni już będą wiedzieli w miejscu docelowym, co z tym zrobić. Także ja to teraz sobie jeszcze te dwa obiorę i zrobimy podsumowanko. No i dojechał mnie niż genueński, słuchajcie. Całość wygląda tak, ale zaczęło lać. To do plastiku, gabaryt, materiał, kontenery na odzież, ale te prywatne, nie PCK, bo do PCK wrzucamy dobre rzeczy. Słuchajcie, tu jest 30 kilo, czy inaczej, 29 kilo to była ta rama i 3 te fotele, ale tu jest jeszcze to, dlatego tu będzie więcej. Liczę 33 kilo, że jest tu z tym słupkiem. Także mamy w sumie 63 kilo. Ostatnio było takie modne dosyć pytanie, 6 razy 7, nie? Wiecie, o co chodzi. 70 groszy kilo, 60 kilo, licząc już w zaokrągleniu, 60 razy 7 mamy 42 zł. Przywieźli mi pod dom, czyli czas, jaki na to poświęciłem, maksymalnie 35 minut. Tylko wiecie, ja już mam doświadczenie. <laughs> Kiedyś nagrałem nawet taki film, skurowanie fotela. Jak znajdę go w mojej historii, to będzie w opisie. Także no tyle w zasadzie. Przywieźli mi pod dom. Aha, jeszcze tu jest 3 kilo czy 4 kilo, nie ważyłem tego. Także przywieźli mi pod dom, można powiedzieć, 50 zł i jeszcze mi podziękowali za to, że zrzucili mi 50 zł pod domem. Trzymajcie się, papaty. Taki nietypowy demontaż dzisiaj. A ja uciekam, bo już jestem cały mokry.